Rozdział 21, z którego pochodzi dziś czytany fragment Ewangelii, jest dodanym przez Jana lub jednego z jego uczniów epilogiem zawierającym trzecie już ukazanie się Jezusa Zmartwychwstałego w całej Ewangelii Jana. Ewangelia ta obok poziomu dosłownego przepełniona jest także symboliką i może trochę spróbujmy ją odczytać. Czytaliśmy w Ewangelii, że uczniowie powrócili do swoich dawnych zajęć, a więc do połowu ryb, byli przecież rybakami. Pamiętajmy, że cała ta scena odgrywa się po zdradzie Piotra. I myślę, że to jest znamienne, że kiedy odchodzimy od Jezusa, kiedy tracimy łaskę, wracamy do dawnego życia. Jednak pomimo swojego doświadczenia rybackiego widzimy, że praca uczniów nie jest owocna. Istotne w tym opowiadaniu jest to, że ten połów ryb, jak to u Jana, symbolizuje misję Kościoła, misję wspólnoty, która jeśli tylko straci z oczu Chrystusa, staje się wspólnotą jałową. Ta niewielka grupa uczniów z Piotrem na czele to symbol Kościoła podejmującego misję. Jednak bez Jezusa obecnego w łodzi ich życie i praca nie przynoszą efektu. Piotr bardzo dobrze wie, że ryby łowi się nocą, a nie za dnia, kiedy pływają przy dnie. Ale mimo swojej wiedzy i doświadczenia łowią dopiero wtedy, kiedy przychodzi do nich Jezus, a przychodzi za dnia. To pokazuje nam, że jako wspólnota Kościoła nie możemy polegać tylko na własnej wiedzy i rozumie, ale nade wszystko mamy wsłuchiwać się w Słowo Boga, bo tam jest moc. Wyłowili 153 ryby, które symbolizują całą ludzkość. Według ówczesnych przekonań świat zamieszkiwały 153 narody pogańskie. A zatem misja Kościoła skierowana jest do wszystkich ludów i narodów bez wyjątku. Po udanym połowie Jezus zaprasza ich na posiłek, który jest oczywiście symbolem Eucharystii. Zauważcie, że wtedy Piotr rozpoznaje Pana i zachowuje się jak wierzący w świątyni, ale nie do końca racjonalnie. Każdy z nas, wskakując do wody, zdejmuje wierzchnie odzienie. Piotr natomiast wkłada wierzchnią szatę i wskakuje do wody, bo wie, że nie może stanąć przed Bogiem nago.
I tak, myślę, cel tego Janowego opowiadania staje się bardziej jasny. Bez uczynienia Jezusa Panem swojego życia nie mamy co marzyć o sensowności i owocności naszego życia. Tylko wtedy, kiedy Kościół słucha Słowa i jest posłuszny Jezusowi oraz kiedy uczestniczy w Eucharystii, może uczynić swoje działanie w pełni skutecznym. Nie możemy być letni, nie możemy być chrześcijanami tylko z nazwy, jeśli uwierzyliśmy w miłość Boga i Jego miłosierdzie wobec nas. To Jezus czyni nasze działanie skutecznym i warto w tym kluczu nauczyć się czytać swoje życie.